Podejdź tutaj. I 3.
No.
No, mam nadzieję, że mnie nie rozklepiesz tak do zera.
No co ty? Co ty?
20.
Ja już widzę, że ty mocny jesteś.
Że co?
Ja już widzę, że ty mocny jesteś.
A taki mocny to ja nie jestem z PMO, jestem. Ale... Jak ten item masz, to nie wiem, czy jestem taki mocny.
No mówię ci, że ja rankedów nie gram wcale. A nic, to ja w Fortnite prawie nie gram.
Nie mam diamanta.
Będziemy się do góry budować?
Nie, 30. Kurde, dostałem. Jezus. Dostałeś? Nie, kurde, mogę zedytować. No dobra, ładne, ładne. 1, 1 do 3. Ja się 1 do 0. Do 3 gramy, czy do ilu?
Nie no, ilu chcesz?
Do ilu?
Do ilu chcesz?
No dobra, to możemy...
No do 5 daj.
No dobra, do 5 chciałem właśnie powiedzieć, do 5. To chodź, chodź, chodź. Troszkę nie wyszło, ale no. Widzowie, no nie idzie, on jest mocny. On jest taki botem. Ale zmizowałem pompa. Kurde, czemu pompa bije po 30? Czemu nie mogłaby 100, załóżmy? Już miałbym winka, kurde. Bo chyba tam 100 ci White'a dałem i jeszcze 30, no. To są za liczby chore. Tak. Kurde. O kurde. Tryhard. Nie, 3 mu 31 pompa, mi się nie chce. No nie jest takim botem jak ty, a ty, Piotra, jesteś najlepszy. No 3, no ale czemu pompa bije po 30, no? To nie ma sensu, jakby pompa uderzyła ci za 100 albo za 70, to myślę, żebyś już umarł. A nie za 100, albo mi bije za 103, albo za 0. Nie chce mi się taką pompą grać. Czy takim widzowie botem to on nie jest, a jeszcze troluję, że to bot.
No to się trzeba.
O! Sorry?
Nie, ja wchodzę. Dobra, wszystko jest. Dobra, mogę zejść. Snajpa!
A co to za snajperka udawana? Co to jest? Do 5 widzowie, tym razem gramy, chyba mówiłeś.
No.
Nie, no bo ty jesteś normalnie jakiś... Nie no, ty jesteś normalnie jakiś... Dziwny jesteś.
Wow.
Przepraszam.
Dawaj, dawaj jeszcze jedno.
No dobra, to wszystko?
No, dawaj.
Epic Games tu troluje youtubera, no właśnie. Epic, ogarnijcie się, teraz mam walić pompę 190, okej? Jak nie, to zjem was. No ty masz 16 lat, tak?
Nie.
To ile?
14.
To jaki ty rocznik jesteś?
Czekaj. Nie się rozwali. Co?
Ty mnie mówiłeś, że ty jesteś 2008?
9.
A. Ale, a no dobra, no to możesz mieć 14. No to chyba źle, albo przeczytałem, albo napisałem. No wiesz.
Ja się napisałem.
No to na źle napisałeś. A no to ty masz 15, ale teraz masz 14, bo jeszcze nie miałeś. No dobra, to no.
No zaraz będę miał. Niedługo.
Nie! A mieliśmy nie grać na snajperki, przepraszam, co to jest za oszukiwanie?
Dawaj jeszcze jedno, jeszcze jedno.
O wszystko, bo to za oszukaństwa. Ty... Bolesław Chrobry normalnie, grasz jak Bolesław Chrobry, czy jak on to był? Stary po browarach? Nie. Nie! Och no, och no, och no, och no, och no. Nie, nie! Ty jesteś... Dobra, nara.
Dawaj jeszcze jedna, ostatnia.
No dobra, chcesz, żebym wygrał, żeby był honor. <laughs> Pod konto.
No aż dogramy, aż wygrasz.
Nie no, to zajmie 10 minut. <laughs> Lepiej nie. To ostatnia, ostatnia. O.
Nie no, aż wygrasz.
A.
Aż wygrasz.
O Jezus. <laughs> Teraz nie masz.
Mam słabego.
No teraz tak.
Kurde.
Aha, dobra.
Dawaj, no.
Koniec odcinku. To teraz wygram. <laughs> Dobra, widzowie, no 5-0 przegrałem jeszcze. No to bez... Edytuj to.
Nie.
Edytuj to. Co to za odgłosy? <laughs> Dobra, ostatnio widzowie, a to... Nie wiem. O, nie no, nieprzeładowany PM.
Pompę nie mam przeładowanej. Pompę nie mam przeładowanej.
I C, I C. <laughs>
Pompy nie mam przeładowanej!
Ej, czemu ty płaczesz? <laughs> Jak ty teraz mnie zabijesz, to nie jesteś najlepszy. Nie. Ty jesteś cheaterem.
Mam takiego zeza. To ja nie wiem. On mi pachę swędzi. Aha. Dobra. Muszę się popachać. To mi pachę swędzi.
Dobra, ja już nie chcę. A! Wierca, wierca. Kurde, dobra, widzowie, no lepszy, żegnam.